Dobry, dzień dobry moje kochane skarby, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i w pierwszym po weselu. Mówię, odezwę się dzisiaj, bo miałem nie nagrywać ogólnie dzisiaj, bo jeszcze mamy gości, jeszcze no troszeczkę wyjazdów nas czeka, aczkolwiek zadecydowałem, że dla Was znajdę chwilę, ponieważ Wy też jesteście dla mnie ważni i co by miało się dziać, to by się nie działo. Trudno, ja przed kamerę muszę usiąść i nagrać dla Was film. Moje kochane serduszka, jeżeli Wam się ten filmik spodoba, proszę o łapeczkę w górę i komentarz. Na każdy komentarz odpowiadam, za co Wam bardzo, bardzo dziękuję. A jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to witam Was bardzo gorąco, zachęcam do subskrypcji kanału i włączenia dzwoneczka, aby otrzymywać wszystkie związane z moim kanałem powiadomienia. I zapraszam bardzo serdecznie z Arturem, już moim mężem, jak to brzmi, na nasz wspólny kanał Artur i Kacper Family, który będzie podlinkowany w komentarzu niżej pod tym filmem. Moje serduszka, ja nie mogłem się doczekać tak naprawdę nagrania filmu dla Was na temat tego produktu. Ja na ten kosmetyk czekałem, czekałem i jeszcze raz czekałem. Czekałem na jego premierę, czekałem na to, aż on już będzie możliwy do zamówienia i się doczekałem. Nie mogłem się doczekać, aż on się pojawi, bo jak ja zobaczyłem kluczowe składniki aktywne, mówię O M G, Lincz, Kacperek musi to mieć. I mam, i przetestowałem, i uwielbiam. Dzisiejszym gwiazdorem będzie najnowsze serum do twarzy, które wypuściła marka Beta Sky Girl. Jest to Born to Be Rich Antioxidant Facial Oil Serum Tones, Lightens, Moisturizing i Regenerates. Jest to serum dzienno-nocne i powiem na samym początku, tak, ono jest olejowe, ale to nie jest żaden tłuszcz, to nie jest ciężki produkt. To jest produkt, który momentalnie się w skórę wchłania. Dam Wam małą ściągawkę, nakładajcie go na mokrą skórę od toników w ilości dwóch trzech kropli. Wszystko Wam się wchłonie do matu. E, będzie nadawał się idealnie pod makijaż. Cud, bajeczka, rewelacja. Dla każdego typu skóry. Skóra tłusta, problematyczna, trądzikowa, zwłaszcza osoby z przebarwieniami i ze skórą naczynkową i ze skórą bardzo dojrzałą, zdecydowanie powinny się zainteresować tą nowością od Beta Sky Girl. Jest to serum antyoksydacyjne. Widziałem badania, jeżeli chodzi o działanie wyłapujące wolne rodniki i to serum jest po prostu wymiataczem wolnych rodników. Zresztą Beta Sky Girl bezproblemowo na swoich social mediach udostępnia badania odnośnie skuteczności tego produktu. Nie ukrywa tego jak większość syfiastych firm. Także Beta Sky Girl bez problemu udostępniło badania, gdzie pokazuje, że to serum jest po prostu wymiataczem wolnych rodników.
Gene, ge, genialnym regeneratorem, e, rewitalizatorem skóry i jak najbardziej się z tym stuprocentowo zgadzam. Fenomenalne serum. Beta Sky Girl mówi tutaj nam o tym serum następujące rzeczy. Bogactwo moich składników nawilży, ujędrni i rozświetli skórę Twojej twarzy. Z szyi i dekoltu działam antyoksydacyjnie i wspieram mikrobiom Twojej skóry. Jestem bardzo lekkie, ukoję i przywrócę Ci uczucie komfortu, a jednocześnie skutecznie spłycę Twoje zmarszczki. Używaj mnie rano i wieczorem, no, na, wieczorem na nawilżającą bazę, na przykład hydrolat lub serum z kwasem hialuronowym. Wzbogać mną krem lub użyj do masażu. Jestem bardzo lekki i świetnie nadaje się pod makijaż. Kluczowe składniki mamy tutaj właśnie, ona nie jest taka ważna. pięcioprocentowe stężenie witaminy C w formie tetraizopalmitynianu askorbylu. Wiecie z moich wykładów. To stężenie tetraizopalmitynianu askorbylu również wykazuje właściwości antyoksydacyjne, anti-aging, ale ono nie jest aż tak silne jak większe stężenia witaminy C tetra. Ale tutaj, moje serduszka, nie chodzi w głównej mierze o tetraizopalmitynian askorbylu. Tutaj mianowicie chodzi o ekstrakt z janogulanu. Jest to ziele długowieczności, adaptogen, który wykazuje bardzo silne, bardzo silne, ale to bardzo, bardzo silne właściwości przebudowujące skórę, stymulujące syntezę kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego, silnie wspiera naprawę bariery lipidowej, rekonstruuje barierę lipidową, ono wręcz odtwarza nową barierę lipidową i bardzo silnie nawilża, nawadnia i rewitalizuje, jak i również działa przeciwtrądzikowo. Także ten składnik jest tutaj tak naprawdę najdroższy i najważniejszy w tym serum. Później mamy podstawowe składniki aktywne, czyli fermentowane oleje. Fermentowane oleje zachowują wszystkie swoje witaminy i wszystkie substancje aktywne w nich zawarte, aby zapewnić jak najwyższą skuteczność rewitalizacyjną, okluzyjną, nawadniającą. I tutaj mamy między innymi, moje kochane skarbeczki, olej arganowy, oliwa z oliwek, olej słonecznikowy, ekstrakty ziołowe z arcydziegła, lukrecji, nawrotu. Mamy tutaj olej shea, jojobe, skwalan, koenzym Q dziesięć, mamy multum składników aktywnych i to się po prostu nadzwyczajnie w świecie w pozytywnym tego słowa znaczeniu w głowie nie mieści, moje kochane skarby. Także skład tego produktu jest cudowny. Cudowny. Szczerze, ja, ja zawsze zapamiętuję wszystkie składniki aktywne w kosmetyku zawarte, ale tutaj nie mogę ich zapamiętać z tego względu, że one są tak innowacyjne, że to się w głowie nie mieści. Wiem, że Beta Sky Girl bardzo długo pracowało nad tym serum, bo oni na swoim Facebooku zapowiadali naprawdę bardzo długo, że będzie boom, rozpiździel po prostu powstanie i powstał.
I powstał. Ja Wam powiem szczerze, że w dziennej pielęgnacji mam je, mam je teraz na skórze i zobaczcie, nie widać go. Nie widać, że ono jest tłuste, ciężkie, olejowe. Pod oczy również się nadaje. Na mokrą skórę od toniku dwie trzy krople, potem kremik. Na noc można sobie dać więcej tego produktu też na mokrą skórę i na to krem i też pod oczy można dawać. Skóra jest rozjaśniona, nawodniona, nawilżona, rozjaśniona, rozpromieniona. Jest to idealne serum, tylko minusem jest jego cena sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ale ja sobie to kalkuluję w taki oto sposób, że jeżeli ja mam wydać, albo Wy na przykład macie wydać pięćdziesiąt razy po dziesięć złotych na coś, co Wam się nie sprawdzi, to warto kupić to serum już droższe. Aczkolwiek wiecie, że z moich poleceń jest wiele rewelacyjnych, tańszych kosmetyków. Ale jest to serum również wysokocenowo, wysokie cenowo, aczkolwiek jest bardzo, bardzo skuteczne. Robię robotę, stuprocentowo się podpisuję pod tym, co y, mówi o nim B T Sky Girl. Nie, nie mogę powiedzieć, że ono nie robi tego, co mówi producent. Nie mogę tego powiedzieć, bo ono robi, a nawet jeszcze więcej robi. Rewitalizacja, anti-aging pod okiem. Zresztą, moje kochane skarby, zobaczcie, jaki to jest efekt żelazka. Zobaczcie. Ta skóra jest po prostu, patrzcie, no czekajcie, ja wam to... Ona jest wyprasowana. Ona jest wyprasowana. To jest hit kosmetyczny, bardzo przyjemny, leciutki zapach. Mówię wam, formuła jest tak przemyślana. Ja jestem zakochany w tym kosmetyku. Ja jestem po prostu zakochany w tym kosmetyku i rekomenduję ten produkt dla każdego typu skóry, zwłaszcza dla skór naczynkowych, które borykają się z przebarwieniami, dla osób ze skórą tłustą, problematyczną i trądzikową, ponieważ jest ono silnie regulująco antyoksydacyjne, jak i również ogólnie dla nawet bardzo, bardzo wrażliwej skóry. To serum ja rekomenduję. Hit kosmetyczny, który jest warty uwagi, warty zainteresowania i warty każdej złotówki. A nawet warty każdego grosza. Ja Wam to powiem od razu, bo powiem Wam szczerze, że ja kupuję bardzo dużo też drogich kosmetyków, ponieważ Wy też prosicie, abym testował droższe kosmetyki, jak i również tańsze. Jasna sprawa. To jest naprawdę hit ever, bezdyskusyjna kwestia. Podpisuję się, naprawdę B T Sky Girl wyszło to serum w stu procentach, a nawet w dwustu, nawet w trzystu procentach. Rewelacyjny kosmetyk i ja tutaj osobiście dla B T Sky Girl brawa. Ja liczę na to, że ta firma zrobi uzupełnienie tej serii. Że będzie żel do mycia twarzy, że będzie tonik, jakaś esencja, jakieś kremy. To już wtedy będzie hit, pierdyknięcie na level hardzie, moje kochane skarby. A B T Sky Girl, jeżeli ogląda ten film, to proszę Was o uzupełnienie serii tego produktu. Uzupełnienie. Ponieważ to wtedy dopiero będzie żelazko, po prostu cud, rewelka, bez dyskusji. Także jeżeli Wam się ten filmik, moje kochane skarby, podobał, proszę o łapeczkę w górę i komentarz. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Do następnego filmu, buziaki, pa!